Pela Głogowska. Wśród leśnych drzew. Idziemy duktem wśród leśnych drzew, czujemy dziwny rytm, uniesienie. Spacer umila nam ptaków śpiew, troski odeszły gdzieś w zapomnienie. Toczy się dziwna bez słów rozmowa, ręce zaczęły miłosną grę. Ta sytuacja jest dla mnie nowa, lecz czuję sercem, że grać w niej chcę. Oczy swą głębią zdradzają same ogrom podniety, co w zmysłach tkwi. Rodzą się w ciele przedziwne stany, to feromony już krążą w nich. Nie wiem, gdzie dukt ten nas zaprowadzi. Idziemy w transie, tak jak we śnie. Słońce na drzewa się prawie kładzie. Gdy mrok zapadnie, może być źle. W powrotną drogę czas by zawrócić, bo jakieś licho zaczyna drwić, żeby spaceru zbytnio nie skrócić. Wolniej z powrotem będziemy szli. Mój miły, ręce zaczęły miłosną grę.